Chociaż wczoraj, w poniedziałek szesnastego maja, ćwiczenia żołnierzy z wojsk specjalnych na terenie portu wojennego w Świnoujściu mogły przyprawić mieszkańców o palpitację serca, tak następnego dnia było już spokojniej. Gdy komandosi ćwiczyli na wodzie, do portu wszedł francuski niszczyciel Latouche Tréville z zaplanowaną wcześniej wizytą do ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża.
Faktycznie ruch od początku maja mamy dosyć duży w świnoujskim porcie, ponieważ na samym początku maja gościliśmy stały zespół sił morskich NATO, a dzisiaj do portu wojennego w Świnoujściu weszła francuska fregata Latouche Tréville.
Właśnie jaki jest cel wizyty tej jednostki?
Przede wszystkim wizyta ma charakter roboczy. Dla francuskiej załogi będzie to doskonała możliwość do uzupełnienia zapasów oraz złapania trochę oddechu po trudach spędzonych na morzu. Natomiast również ma też wymiar dyplomatyczny, ponieważ Francuzi jako jedni z sojuszników NATO pokazują, że Polska jest solidnym partnerem i wspólne dbanie o bezpieczeństwo jest również ich celem.
Czy jakieś spotkanie tych francuskich marynarzy z polskimi jest przewidywane?
Tak, w programie całej wizyty są przewidziane spotkania robocze. Za chwilkę dowódca okrętu uda się na spotkanie do władz samorządowych, do prezydenta miasta Świnoujścia, natomiast później odbędzie się szereg spotkań ze świnoujskimi marynarzami. Między innymi delegacja francuskiego okrętu spotka się z dowódcą ósmej Flotylli Obrony Wybrzeża, komandorem Kułaginem. Planujemy również rozegrać z Francuzami mecz w piłkę nożną, także to też będzie ciekawostka, bo nasza reprezentacja będzie mogła się zmierzyć z reprezentacją fregaty francuskiej.
Francuska jednostka, chociaż ma już ponad trzydzieści lat, to i tak może robić wrażenie. Ten niszczyciel okrętów podwodnych ma sto trzydzieści dziewięć metrów długości i czternaście metrów szerokości. Załoga liczy ponad dwieście trzydzieści osób. Maksymalna prędkość, jaką może osiągnąć Latouche Tréville, to trzydzieści węzłów, czyli około pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. I chociaż okręt nie brał udziału w działaniach wojennych, to był widziany w niejednym porcie na świecie.
To bardzo znany okręt. Przez ponad trzydzieści dwa lata swojej służby w marynarce wojennej nasz okręt był niemalże w każdym zakątku świata, zaczynając od Ameryki Południowej przez Ocean Indyjski, Morze Bałtyckie i kończąc na mroźnej północy. Dla przykładu przez trzydzieści dwa lata nasz okręt pokonał dystans, który pozwoliłby na czterdziestokrotne okrążenie kuli ziemskiej.
A francuski okręt witał w świnoujskim porcie także pułkownik Jérôme Mallard, attaché obrony z ambasady Francji w Polsce.
To praktycznie jeden z ostatnich rejsów tego okrętu, ostatnia misja operacyjna. Nie będziemy wylewali łez, ale jest to dla wszystkich bardzo istotne wydarzenie. Dla mnie jako atasze obrony ta dzisiejsza wizyta w porcie wojennym jest częścią naszego francuskiego wsparcia dla wszystkich państw Morza Bałtyckiego. W obliczu ostatnich wydarzeń to ważne, aby pokazać, że zarówno Polska, jak i Francja są istotne dla systemu obronnego na Morzu Bałtyckim.
Francuski okręt za niedługo przestanie służyć francuskiej marynarce wojennej i najprawdopodobniej trafi do Rumunii. W swojej historii Latouche Tréville wystąpił w filmie dokumentalnym Oceany, w którym płynął przez fale podczas burzy.